Cześć kochani! Witajcie w serii Pewniaki Maturalne, czyli zestawienie zadań, które szanujący się maturzysta znać powinien. W ostatnim odcinku odhaczyliśmy już działania na potęgach, a dziś zajmiemy się nieodłącznym tematem, czyli działaniami na pierwiastkach. Wiele pozornie trudnych zadań da się rozwiązać, jeśli tylko sprowadzi się pierwiastki do postaci potęg. Na przykład pierwiastek z 5 możemy zapisać jako 5 do potęgi 1 drugiej, a pierwiastek trzeciego stopnia z 5 jako 5 do potęgi 1 trzeciej. Podobnie pierwiastek setnego stopnia z 5 możemy zapisać jako 5 do potęgi 1 setnej. Ogólny wzór wygląda tak. Dodatkowo często przyda się umiejętność wyłączania czynnika przed znak pierwiastka. Na przykład pierwiastek z 72 możemy zapisać jako pierwiastek z iloczynu 36 razy 2. Wybrałam taki podział 36 razy 2, ponieważ pierwiastek z 36 równa się 6. Z własności działań na pierwiastkach możemy zapisać iloczyn pierwiastek z 36 razy pierwiastek z 2. Pierwiastek z 36, tak jak już wspominałam, równa się 6. I tak też zapiszemy. 6 razy pierwiastek z 2. Zwyczajowo pomijamy znak mnożenia i zapisujemy, że jest to 6 pierwiastków z 2. I dzisiaj to wszystko przećwiczymy na zadaniach z CKE. Zadanie pierwsze.
Zanim przejdziemy do zadania, zapiszmy sobie jeszcze, że pierwiastek drugiego stopnia z x możemy zapisać jako x do potęgi 1 drugiej, a pierwiastek czwartego stopnia z x możemy zapisać jako x do potęgi 1 czwartej. Oczywiście dla xów większych lub równych 0. Skorzystamy w tym zadaniu również z własności, że pierwiastek z iloczynu liczb jest równy iloczynowi pierwiastków z tych liczb. Oczywiście niezależnie od stopnia pierwiastka. Zapiszmy więc naszą liczbę. Pierwiastek czwartego stopnia z 9 razy pierwiastek z 3. Zapiszmy dziewiątkę w postaci potęgi liczby 3, ponieważ takie mamy odpowiedzi w zadaniu. Oraz pierwiastek z 3 możemy zapisać jako 3 do potęgi 1 drugiej.
Teraz skorzystamy z tej własności, o której Wam wspomniałam wyżej i zapiszemy, że jest to pierwiastek czwartego stopnia z liczby 9, ale zapiszemy teraz jako 3 do potęgi drugiej, razy pierwiastek czwartego stopnia z 3 do potęgi 1 drugiej.
Teraz zamienimy pierwiastki na potęgi i otrzymamy, że jest to 3 do potęgi drugiej do potęgi 1 czwartej. Pamiętajcie o nawiasach, razy 3 do potęgi 1 drugiej do potęgi 1 czwartej. Tutaj te wykładniki możemy przemnożyć i otrzymamy 3 do potęgi 2 razy 1 na czwarta, czyli 2 czwarte, razy 3 do potęgi 1 druga razy 1 czwarta, czyli 1 ósma. Zauważcie, że mamy takie same podstawy potęg, 3, więc możemy wykładniki dodać. I otrzymamy, że jest to 3 do potęgi 2 czwarte plus 1 ósma. Teraz musimy sprowadzić do wspólnego mianownika i otrzymamy 3 do potęgi w mianowniku 8, ponieważ mamy 1 ósmą, czyli będzie 4 ósme plus 1 ósma. I to się równa 3 do potęgi 5 ósmych. Zatem odpowiedź A.
Przejdźmy do kolejnego zadania. Tym razem mamy iloczyn pierwiastków. W takich zadaniach zazwyczaj na początku zastanawiam się, czy jakieś liczby mogę zapisać w postaci potęg. I tak na przykład widzę, że 27 mogę zapisać jako 3 do potęgi trzeciej, a 16 jako 2 do potęgi czwartej. Z dwójką nie za bardzo da się coś zrobić. Jest to po prostu 2 do potęgi pierwszej. Może mi się to przyda, a może nie. Nie wiem, zobaczymy. Zauważcie też, że pod pierwszym pierwiastkiem mamy minus. Jest to jak najbardziej ok, dlatego że stopień pierwiastka jest nieparzysty. Jest równy 3. Więc jeżeli mamy pod pierwiastkiem minus x, gdzie x jest liczbą nieujemną, a pierwiastek jest stopnia nieparzystego i zapiszę to jako 2n plus 1, to ten minus możemy wyciągnąć przed pierwiastek. Wróćmy do zadania. Pierwiastek trzeciego stopnia z minus 27 przez 16 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 2. Ten minus od razu wyłączę przed pierwiastek, czyli będę miała minus pierwiastek i zapiszę teraz 27 jako 3 do potęgi trzeciej, a 16 jako 2 do potęgi czwartej. To będzie 3 do potęgi trzeciej przez 2 do potęgi czwartej, pierwiastek trzeciego stopnia, razy pierwiastek z 2 trzeciego stopnia. Minus przepisuję. I teraz iloczyn pierwiastków zamienię na pierwiastek iloczynu. Zauważcie, że dwójki się uproszczą i zostanie minus pierwiastek trzeciego stopnia z 3 do potęgi trzeciej przez 2 do potęgi trzeciej. Wykładniki są takie same, więc możemy zapisać, że to są to 3 drugie do potęgi trzeciej. Trójka uprości się ze stopniem pierwiastka i zostanie minus 3 drugie, czyli odpowiedź A.
Jeżeli przydał Ci się ten film, będzie mi bardzo, ale to bardzo miło, jeżeli go polubisz i zasubskrybujesz mój kanał. Do zobaczenia.